Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie dla bratnich dusz na pełnię Księżyca 5 listopada w Byku. Sprawdzimy, jakich energii możecie spodziewać się w najbliższym czasie, co też może się zmienić w Waszej relacji. Przypominam, że pełnia w Byku też daje taką stabilność, ugruntowaną pozycję, więc te związki też powinny się teraz umacniać, o ile są szczere i prawdziwe. Przypominam także, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami i zapraszam na stronę www.astralnyzakątek.pl. No i zobaczmy, moi drodzy, bratnie duszyczki, co tam dla Was, moje skarby, jakie energie na najbliższy czas. Ta pełnia jest bardzo silna, ale też ma solidne fundamenty. Niebawem będziemy mieć retrogradację Merkurego, więc jeżeli nie macie kontaktu z bratnią duszą, to ten kontakt wróci. Albo po prostu jeśli macie kontakt, to on się powinien umocnić. Chociaż mogą wracać lęki z przeszłości, jakieś obawy, trzeba będzie to zwalczyć. Wszechświat wystawi Was, kochani, na próbę. Zobaczmy aspekt męski. Energię. I aspekt żeński. Ok. Dobrze, moi drodzy. Mamy tutaj piękny i złożony rozkład. Widzę w nim bardzo wyraźną dynamikę takiego duchowego, emocjonalnego dojrzewania pomiędzy Wami, kochani. Więc zobaczmy tak, aspekt męski. No tutaj, kochani, męska energia w tej relacji jest obecnie w procesie nauki i przebudowy. Mamy trójkę denarów i ta karta często pokazuje, że mężczyzna chce budować, współpracować, tworzyć coś trwałego i jest gotowość do wysiłku i nauki relacyjnej tego rzemiosła. Jeśli chodzi o jego myśli, no to tutaj widzę, że karta głupca sygnalizuje nowy początek, czyste serce, ale też pewną naiwność. Mężczyzna może wchodzić w relację z entuzjazmem, ale troszeczkę bez planu, co może prowadzić do chaosu. W sercu ma piątkę buław, to jest wewnętrzny konflikt, walka o dominację i własne racje. Może to być też odzwierciedlenie walki w nim samym między potrzebą wolności a chęcią stabilizacji. I to, co pokazuje nam na zewnątrz dziewiątka mieczy. Tu są lęki, poczucie winy, bezsenne noce. Mężczyzna doświadcza niepokoju związanego z relacją, być może boi się straty, boi się odrzucenia lub tego, że nie jest wystarczająco dobry dla ciebie.
On uczy się tak naprawdę, jak być częścią czegoś większego niż on sam. Przechodzi też przez proces dojrzewania emocjonalnego, od takiej lekkomyślności w głupcu do zrozumienia ciężaru emocji w dziesiątce mieczy, w dziewiątce mieczy, tak? Jeśli chodzi o Ciebie, moja kochana, tutaj mamy ósemkę kielichów, pazia kielichów, siódemkę buław i króla buław. Twoja energia jest głęboka, taka emocjonalna, ale też coraz bardziej suwerenna. Ósemka kielichów to taki moment odejścia, poszukiwania sensu. Jest to energia, która odchodzi od tego, co nie karmi już duszy. W głowie u Ciebie odrodzenie emocjonalne, jakaś nowa możliwość, potrzeba szczerości i czułości. W sercu siódemka buław to jest walka o siebie, o swoje granice, o to, by nie dać się zdominować. I król buław, to co Ty pokazujesz na zewnątrz, to jest taka kulminacja energii. Dojrzewasz do pełnej mocy i pewności siebie. Ty, kochana, w tej relacji stajesz się liderką własnego życia. Przeszłaś, widzę, dużą transformację od emocjonalnego rozczarowania do wewnętrznej siły i dojrzałości. Ty już nie szukasz potwierdzenia na zewnątrz. Ty już wiesz, czego chcesz i potrafisz to wyrazić. Wiesz również, czego nie chcesz. Energia wspólna, król mieczy, karta prawdy, szczerości, ale i klarowności. Wasza relacja wymaga szczerej komunikacji. Tutaj trzeba będzie uciąć iluzję, spojrzeć na wszystko z dystansem. Król mieczy często pojawia się wtedy, gdy emocje były intensywne. A teraz potrzebne jest zrozumienie, <clears throat> porządek i taka dojrzałość myśli. Wspólne przesłanie dla Was. Moje bratnie dusze, Wy tutaj uczycie się równowagi między sercem a rozumem. Męska strona musi uwierzyć w swoją wartość i przestać uciekać w lęk. Żeńska strona ma nauczyć się nie odcinać zbyt mocno w imię niezależności, ale otwierać serce, gdy pojawia się szczerość. Król mieczy natomiast mówi, czas na rozmowę bez masek, na uczciwe ustalenie, dokąd zmierza nasza relacja. Esencją rozkładu, kochani, jest tutaj relacja dwóch osób, które poprzez siebie nawzajem uczą się dojrzałości. On, jak działać z odpowiedzialnością i odwagą emocjonalną. Ona, jak ufać, nie rezygnując z siebie. Wspólnie możecie, kochani, stworzyć bardzo silne połączenie, jeżeli zamiast walki wybierzecie szczerość i świadomość. Zobaczmy jeszcze romantometr. <clears throat> Karty romantometru. Tu jest trójkąt, pożądanie, I bez planu. No, dla części z Was może być relacja trójkowa, może ktoś być w związku małżeńskim albo mieć kogoś jeszcze i dlatego taki trójkąt się pokazał, ale to oczywiście nie będzie dla wszystkich, bo czytanie nie musi z każdym rezonować. Natomiast tutaj ten romantometr często pokazuje mi taki sposób na odczytanie temperatury i dynamiki Waszej relacji, tak? Zwłaszcza w kontekście bratnich dusz. No i tutaj układa nam się dość intensywny, ale też nie do końca stabilny obraz. Bo tutaj karta trójkątu pokazuje, że relacja nie jest prosta. Mogą być w nią zaangażowane więcej niż dwie energie, niekoniecznie dwie osoby, czasem są to trzecie czynniki, na przykład przeszłość czyjaś, obowiązki, emocjonalne zobowiązania. Ktoś może mieć dzieci, tak, i się nimi zajmować z poprzedniego związku. W kontekście bratnich dusz często wskazuje to na lekcję wyboru. Serce ciągnie w jedną stronę, rozum w drugą i tutaj też widzę, że <clears throat> wy oboje wciąż rozliczacie coś z przeszłości. Więc zamiast cieszyć się w pełni tą relacją i zanim będziecie mogli się połączyć w teraźniejszości, musicie przepracować przeszłość, tak? Tu są pokazane testy lojalności i dojrzałości uczuć. Oboje w przeszłości zostaliście zranieni, zdradzeni i ciężko wam jest zaufać, bo to jest tak, że w życiu, zanim trafimy na prawdziwą miłość, mężczyzna spotyka złą kobietę, kobieta spotyka złego mężczyznę, a kiedy dobra kobieta z dobrym mężczyzną się spotkają, to jest im ciężko sobie zaufać. I tu jest test od wszechświata, czy jesteś w stanie to zrobić. Macie silne pożądanie. Tu jest taka silna magnetyczna energia przyciągania. Między wami, kochani, istnieje intensywna chemia, nie tylko fizyczna, ale również energetyczna. Tu jest połączenie, które jest uzdrawiające, ale też uzależniające. Więc pamiętajcie, że ogień, który może dać życie lub spalić, jest zależny od tego, czy zostanie okiełznany świadomością. I dlatego ten król mieczy tu jest, tak? No i karta bez planu. No to jest taka energia spontaniczności, ale i chaosu. Ona nam pokazuje, że wasza relacja toczy się bardziej sercem niż głową, co może być cudowne w krótkiej perspektywie, ale trudne, gdy przyjdzie budowanie czegoś trwałego. I to może oznaczać, że wasze dusze nie mają jeszcze wspólnego kierunku, są w procesie odkrywania, co naprawdę chcą stworzyć razem. W duchowym wymiarze ta karta to zaproszenie do ugruntowania się, ustalenia intencji, bo pamiętajcie, że bez planu trudno przejść z fascynacji do głębokiej więzi. I między wami, kochani, płonie intensywny ogień, jest ogromne przyciąganie, emocjonalna intensywność i uczucie przeznaczenia. Jednak obecnie relacja jest w fazie eksperymentu i prób, a nie stabilnego fundamentu. Trójkąt mówi o złożoności, pożądanie o sile więzi, a karta bez planu o braku jasnej struktury.
Więc energia w skrócie u Was tu jest przede wszystkim fascynacja i magnetyzm. Jest pokazana również stabilność emocjonalna i potencjał rozwoju duchowego, natomiast obie strony, no Wy musicie odważyć się mówić prawdę i w końcu nadać relacji kierunek, bo bez tego nie ruszycie z miejsca, kochani. Także tak to wygląda dla Was, bratnie duszyczki. Zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały podczas jutrzejszej pełni. Oczyszczamy energię, przyciągamy miłość i finanse, poprawiamy również obecne relacje. Mam taki rytuał rozgrzewający serca, więc kochani, zapraszam i na stronę www.astralnyzakątek.pl. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.